Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, co oznacza prawdziwe oddanie swojego życia Bogu? Czy wiesz, jak potężna jest miłość Najświętszego Serca Jezusa i jak może ona przemienić twoje codzienne życie? Czy czujesz czasami, że twoje serce potrzebuje głębszego połączenia z tym, co najświętsze i najczystsze w tym świecie? Dziękuję Ci z całego serca, że zdecydowałeś się dzisiaj kliknąć na ten film. Witam Cię serdecznie na kanale Świątynia Światła, miejscu, gdzie każdego dnia możesz otrzymać modlitwy, błogosławieństwa i duchowe wsparcie, które pomogą Ci w Twojej codziennej wędrówce wiary. Dzisiaj chcę z Tobą porozmawiać o czymś niezwykle ważnym, o oddaniu swojego życia Najświętszemu Sercu Jezusa. To nie jest tylko piękna dewocja czy tradycja kościelna, ale prawdziwy klucz do głębokiej przemiany życia. Kiedy zastanawiamy się nad tym, co znaczy oddać swoje życie Jezusowi, musimy zrozumieć, że nie chodzi tutaj o rezygnację z siebie, ale o odnalezienie prawdziwego sensu istnienia. Najświętsze Serce Jezusa to symbol nieskończonej miłości, która nie zna granic, nie stawia warunków i nie odrzuca nikogo, kto przychodzi z otwartym sercem. Czy wiesz, dlaczego Jezus pokazał światu swoje najświętsze serce? Odpowiedź na to pytanie znajdziemy w Jego słowach skierowanych do świętej Małgorzaty Marii Alacoque. Oto serce, które tak bardzo umiłowało ludzi. Te słowa niosą w sobie całą prawdę o Bożej miłości. Jezus nie ukrywał swojego serca przed nami, ale otworzył je szeroko, pokazując nam, jak bardzo jesteśmy kochani. W tym geście miłości kryje się zaproszenie do wzajemności. Jeśli On otworzył przed nami swoje serce, czy my nie powinniśmy otworzyć przed Nim nasze? Oddanie życia Najświętszemu Sercu Jezusa zaczyna się od prostego, ale głębokiego aktu zaufania. Gdy każdego ranka budzimy się do nowego dnia, możemy świadomie powiedzieć: Jezu, oddaję Ci moje życie, moje radości, moje smutki, moje nadzieje i moje lęki. To nie są puste słowa, ale żywy akt wiary, który ma moc przemienić nasze codzienne doświadczenia. Kiedy oddajemy Jezusowi nasze życie, nie tracimy niczego, ale zyskujemy wszystko. Spokój serca, pewność drogi i głęboką radość, która pochodzi z wiedzy, że nie jesteśmy sami. Jak praktycznie wygląda życie oddane Najświętszemu Sercu Jezusa? To życie, w którym każda decyzja jest podejmowana z myślą o miłości Bożej. To życie, w którym w trudnych chwilach nie pytamy, dlaczego ja, ale jak mogę w tej sytuacji być świadkiem Twojej miłości, Jezu? To życie, w którym radość dzielimy z wdzięcznością, a cierpienie ofiarujemy jako dar dla innych. Kiedy żyjemy w ten sposób, nasze serce zaczyna bić w rytmie serca Jezusa, a nasze życie staje się odbiciem Jego miłości.
Często zastanawiamy się, czy Bóg rzeczywiście słyszy nasze modlitwy i czy interesuje się naszym codziennym życiem. Odpowiedź na to pytanie znajdziemy w Ewangelii według świętego Jana, gdzie Jezus mówi: Tak Bóg umiłował świat, że Syna swego jednorodzonego dał. J 3,16. Te słowa pokazują nam, że Boża miłość nie jest abstrakcyjna, ale bardzo konkretna. Bóg nie tylko słyszy nasze modlitwy, ale jest tak bardzo zainteresowany naszym życiem, że dał nam to, co najcenniejsze, swojego Syna. Kiedy oddajemy życie Najświętszemu Sercu Jezusa, odpowiadamy na tą wielką miłość naszą własną miłością.
W codziennym życiu często spotykamy sytuacje, które testują naszą wiarę i nasze oddanie. Czy w chwilach próby pamiętamy o tym, że mamy serce Jezusa jako nasz przewodnik? Odpowiedź na to pytanie determinuje jakość naszego życia duchowego. Kiedy w trudnych chwilach zwracamy się do Najświętszego Serca Jezusa, nie robimy tego po to, by uniknąć problemów, ale po to, by znaleźć w nich sens i przekształcić je w źródło duchowego wzrostu. Jezus przecież nie obiecał nam łatwego życia, ale obiecał, że będzie z nami w każdej chwili. Oddanie życia Najświętszemu Sercu Jezusa oznacza również zrozumienie, że nasze życie ma głęboki sens i cel. Nie jesteśmy przypadkowymi istotami błąkającymi się po świecie, ale ukochanymi dziećmi Bożymi, które mają do wypełnienia konkretną misję. Każdy z nas ma unikalne powołanie, unikalne talenty i unikalne możliwości służenia innym. Kiedy oddajemy swoje życie Jezusowi, prosimy Go, by pomógł nam odkryć i wypełnić to powołanie. To jest droga do prawdziwego szczęścia i spełnienia. Czy zastanawiałeś się kiedyś, dlaczego niektórzy ludzie promieniują pokojem i radością nawet w najtrudniejszych okolicznościach? Sekret tkwi właśnie w oddaniu życia Bogu. Kiedy nasze serce jest połączone z sercem Jezusa, otrzymujemy dostęp do źródła pokoju, które nie zależy od zewnętrznych okoliczności. Ten pokój, o którym mówi Jezus w Ewangelii. Pokój zostawiam wam, pokój mój daję wam. Jan 14:27. To nie brak problemów, ale głęboka pewność, że wszystko jest w rękach Boga, który nas miłuje. Najświętsze serce Jezusa to również serce pełne współczucia i zrozumienia dla ludzkiej słabości. Kiedy padamy, kiedy popełniamy błędy, kiedy czujemy się niegodni miłości Bożej, właśnie wtedy serce Jezusa otwiera się najszerzej. Pamiętajmy słowa Jezusa do apostołów. Nie przyszedłem powołać sprawiedliwych, ale grzeszników. Oddanie życia Najświętszemu Sercu Jezusa nie wymaga od nas perfekcji, ale wymaga szczerości i pokory. To właśnie w naszej słabości objawia się moc Boża.
Jeśli wierzysz w ochronę Matki Bożej nad Twoim domem, napisz w komentarzach. Matka Boża, która była pierwszą osobą, która w pełni oddała swoje życie Bogu, jest naszym przewodnikiem na drodze do Najświętszego Serca swojego Syna. Jej tak, wypowiedziany w chwili zwiastowania, jest przykładem doskonałego oddania się woli Bożej. Kiedy my również mówimy nasze tak Bogu, wchodzimy w tę samą tajemnicę miłości i zaufania. Życie oddane Najświętszemu Sercu Jezusa to życie pełne wdzięczności. Kiedy każdego dnia pamiętamy o tym, jak bardzo jesteśmy kochani przez Boga, nasze serce naturalnie napełnia się wdzięcznością. Ta wdzięczność nie jest wymuszonym obowiązkiem, ale spontaniczną odpowiedzią na doświadczoną miłość. Wdzięczne serce to serce otwarte na błogosławieństwa, które Bóg chce nam każdego dnia dawać. Apostoł Paweł zachęca nas: w każdej okoliczności dziękujcie. Taka jest bowiem wola Boża w Chrystusie Jezusie względem was.
Czy wiesz, że oddanie życia Najświętszemu Sercu Jezusa ma również wymiar społeczny? Odpowiedź tkwi w zrozumieniu, że kiedy nasze serce jest połączone z sercem Jezusa, automatycznie otwieramy się na potrzeby innych ludzi. Miłość Boża, która wypełnia nasze serce, nie może zostać zamknięta w nas samych. Musi się dzielić, musi płynąć dalej do innych. W ten sposób stajemy się narzędziami Bożej miłości w świecie, światłem, które świeci dla innych, solą, która nadaje smak życiu. Kiedy oddajemy życie Najświętszemu Sercu Jezusa, otrzymujemy również dar odwagi. Odwagi do życia według wartości ewangelicznych, nawet wtedy, gdy świat proponuje nam inne rozwiązania. Odwagi do wybaczania, gdy inni zachęcają do zemsty. Odwagi do miłości, gdy wokół panuje nienawiść. Odwagi do nadziei, gdy wszystko wydaje się stracone. Ta odwaga nie pochodzi z naszych własnych sił, ale z pewności, że Jezus jest z nami. Jak mówi Pismo Święte, wszystko mogę w tym, który mnie umacnia. Filipian 4:13. Dlaczego tak ważne jest codzienne odnawianie naszego oddania się Najświętszemu Sercu Jezusa? Odpowiedź leży w naturze ludzkiego serca, które łatwo rozpraszają codzienne troski i zmartwienia. Kiedy każdego ranka świadomie oddajemy nasze życie Jezusowi, przypominamy sobie o tym, co naprawdę ważne i ustawiamy nasze priorytety zgodnie z wolą Bożą. To nie jest mechaniczne powtarzanie formuł, ale żywy dialog z tym, który nas kocha. To moment, w którym pozwalamy Jezusowi wejść w każdy obszar naszego życia i przemienić go swoją miłością.
Najświętsze Serce Jezusa jest również źródłem nadziei w czasach próby. Kiedy świat wokół nas wydaje się chaotyczny i nieprzewidywalny, kiedy nasze własne życie przechodzi przez trudne okresy, serce Jezusa przypomina nam o nieprzemijalnych prawdach. O tym, że miłość jest silniejsza niż śmierć, że światło zawsze zwycięża ciemność, że dobro ostatecznie triumfuje nad złem. Te prawdy nie są pięknymi hasłami, ale żywymi rzeczywistościami, które możemy doświadczać w naszym życiu, gdy jesteśmy połączeni z sercem Jezusa. Czy zastanawiałeś się, jak oddanie życia Najświętszemu Sercu Jezusa wpływa na nasze relacje z innymi ludźmi? Odpowiedź tkwi w transformacji, która zachodzi w naszym sercu. Kiedy doświadczamy bezwarunkowej miłości Jezusa, zaczynamy również kochać innych w podobny sposób. Nasze relacje stają się mniej egoistyczne, mniej wymagające, bardziej cierpliwe i wyrozumiałe. Uczymy się patrzeć na innych oczami Jezusa, widzieć w każdym człowieku ukochane dziecko Boże, które zasługuje na szacunek i miłość. Życie oddane Najświętszemu Sercu Jezusa to również życie pełne prostoty i autentyczności. Nie musimy udawać kogoś, kim nie jesteśmy. Nie musimy nosić masek ani grać ról. Jezus kocha nas takimi, jakimi jesteśmy, z naszymi zaletami i wadami, z naszymi mocnymi i słabymi stronami. Ta akceptacja pozwala nam być sobą i jednocześnie motywuje nas do duchowego wzrostu. Nie zmieniamy się z przymusu, ale z miłości, chcąc coraz bardziej upodobnić się do tego, który nas pierwszy umiłował.
W oddaniu życia Najświętszemu Sercu Jezusa znajdujemy również klucz do prawdziwej wolności. Może to wydawać się paradoksalne, jak oddanie się komuś może uczynić nas wolnymi? Odpowiedź leży w zrozumieniu prawdziwej natury wolności. Prawdziwa wolność to nie możliwość robienia wszystkiego, co chcemy, ale możliwość czynienia tego, co dobre, piękne i prawdziwe. Kiedy oddajemy nasze życie Jezusowi, uwalniamy się od tyranii naszych egoistycznych pragnień i otwieramy się na życie zgodne z naszym najgłębszym powołaniem. Modlitwa do Najświętszego Serca Jezusa nie jest tylko prośbą o pomoc, ale przede wszystkim aktem miłości i adoracji. Kiedy modlimy się do serca Jezusa, wchodzimy w intymną relację z tym, który oddał za nas swoje życie. To jest czas, w którym możemy otworzyć przed Nim nasze serce, podzielić się naszymi radościami i smutkami, naszymi nadziejami i lękami. To jest czas, w którym możemy po prostu być z tym, który nas kocha miłością doskonałą.
Pamiętajmy, że oddanie życia Najświętszemu Sercu Jezusa to proces, a nie jednorazowe wydarzenie. Każdego dnia mamy możliwość pogłębienia tej relacji. Każdego dnia możemy powiedzieć tak Bogu w nowy sposób. Czasami będzie nam to przychodzić łatwo, czasami będzie wymagać od nas wysiłku i walki z sobą, ale zawsze, w każdej sytuacji, serce Jezusa będzie otwarte na nasze przyjście, gotowe nas przyjąć, pokochać i pobłogosławić. Dzisiaj, kiedy kończymy naszą wspólną modlitwę, chcę Cię zachęcić do podjęcia konkretnego postanowienia. Może to będzie codzienna modlitwa do Najświętszego Serca Jezusa, może częstsze uczestnictwo we mszy świętej, a może po prostu większa świadomość obecności Jezusa w Twoim codziennym życiu. Niezależnie od tego, co wybierzesz, pamiętaj, że najważniejsze jest szczere oddanie serca. Niech Twoje życie stanie się hymnem miłości do tego, który pierwszy nas umiłował. Jeśli poczułeś dzisiaj, że te słowa dotknęły Twojego serca, jeśli czujesz potrzebę podzielenia się swoimi myślami, zostaw komentarz pod tym filmem. Jeśli ten film był dla Ciebie błogosławieństwem, zostaw like i zapisz się na kanał Świątynia Światła, aby codziennie otrzymywać duchowe wsparcie i modlitwy. Na ekranie pojawia się już kolejny film, który pomoże Ci kontynuować modlitwę i otrzymywać dalsze błogosławieństwa. Niech Najświętsze Serce Jezusa błogosławi Ciebie i Twoich bliskich każdego dnia. Amen.